Po owej porażce zwierząt wszczął się w ich armii nierząd. Zwołana wojenna rada, z rady zwada. Każdy każdemu się żali, każdy przed każdym się chwali i każdy winę na każdego wali. Tchórzowi tylko wszyscy pokój dali. Obywatel tchórz w rządzie nie zasiadał, ani wojskowo nawet nie służył, więc w politycznym życiu się nie zużył. Ufny w niepokalaną swą przeszłość. Tak gada obywatele, czas jest przestąpić do kwestii, czemu przypiszem klęski tej kampanii. Czy że na wodza brak nam zdolnej bestii? Nie, ale my ulegli przesądów tyranii, grzesznym przodków obyczajem. Nie tym buławę oddajem, których zasługa i talent wyniosą, ale tylko mamy w cenie ci drapieżne urodzenie, tamci rogate znaczenie, a owi socjalne tłuste położenie. Otóż dowódcy nasi, przypatrzcie się, kto są. Lew prezes istny pańskich ideał nałogów. Radca żubr już dziad, ledwie goni resztą rogów. Niedźwiedź mruk, niech dostanie przed wojskiem co powie. Z lamparta byłoby coś, ale mu pstro w głowie, że pułkownik wilk sławny, toć tylko z rabunków i z procesu, co zrobił owemu jagniątku. A o kwatermistrzu lisie lepiej przemilczeć zda mi się, niźli zazierać do jego rachunków. Sam się nie tai, że skory do wziątku pominiemy odyńca, pan ten tylko pragnie skarbić żołędzie i spoczywać w bagnie, przywyklejszy doń niż do marsowego kurzu. Co się zaś tyczy osła, ten był i jest błaznem. Gdy tchórz tak gadał, rada wrąc z entuzjazmem, gotowa za krasomówstwo dać mu naczelne wodzostwo. Odezwała się nagle w jeden głos: żyj tchórzu! On stropią krzykiem tym pośród perory zmieszał się owszem, dał czuć najwyraźniej, że był w gwałtownej bojaźni. Dopiero rozruch, precz z nim, fe tchórz, a do nory!
Szczęściem tuż była wśród sarkań i śmiechu, wpadł w nią i rył bez oddechu. Aż gdy raz sążeń czuł się pod podwórzem, rzekł do siebie z ironią czystego sumienia: ot proszę, co też to jest przesąd urodzenia, obrano by mnie wodzem, gdybym nie był tchórzem.